Kiedy miałem lat dwanaście, byłem już w pierwszej klasie gimnazjum, do, dostałem pierwszą maszynę do pisania marki Underwood od ojca i na tej maszynie napisałem pierwsze utwory moje literackie, jeśli tak można powiedzieć.
No, produkował książkę za książką w niesamowitym tempie, tam prawie nie ma skreśleń.
Mówiąc wprost, Stanisław Lem był geniuszem. Był geniuszem literatury, dlatego jego książki były, są i mam nadzieję będą czytane.
Rewelacyjnie przetwarzał różne sprawy naukowe na takie właśnie no, przystępne dla, dla laika.
Muszę powiedzieć, że poczułem się, jakby to powiedzieć, uskrzydlony i zdumiony tym, że ja mogę stwarzać pewnego rodzaju to, co, to czego nie ma. Tymi słowami wysłuchiwanymi na maszynie mogę stwarzać rzeczywistość nieistniejącą, którą ja wymyślam.
Są takie fragmenty jego książek, które na przykład są niemal Biblią dla ekspertów, jak historia z Cyberiady o smokach prawdopodobieństwa, która robi prawdziwą furorę wśród fizyków kwantowych.
Wierzył w to, że wiedza, która połączy się z, z etyką, może przynieść więcej korzyści niż, niż zagrożeń.
Stanisław Lem był takim po prostu wielkim nauczycielem, który miał swoją misję i, i on za wszelką cenę próbował naprawić nasz gatunek, ulepszyć naturę Homo sapiens.
W moich badaniach właściwie zaczęłam opowiadać historię o tym, jak że Lem nie tylko jest kresowiakiem, jak zwykliśmy określać pisarzy pochodzących z Lwowa, ale jest, wychował się w rodzinie żydowskiej.
Jak rodzinie Lema i jemu samemu udało się przetrwać okupację we Lwowie?
Po pierwsze trzeba było mieć pieniądze, po drugie trzeba było mieć znajomych po tak zwanej aryjskiej stronie, a po trzecie trzeba było mieć tak zwany dobry wygląd. Rzecz, którą zapewniły pieniądze, to na przykład taka tak zwana bezpieczna praca Żydów, czyli Lem trafił do niemieckiej firmy, która zajmowała się obróbką surowców wtórnych.
Prowadził ją Niemiec z Berlina o nazwisku Wiktor Kremin i Stanisław Lem pracował w tej jego firmie gdzieś od drugiej połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, być może do, może aż do początku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. No wtedy już Niemcy podjęli decyzję o tej ostatecznej likwidacji Żydów we Lwowie, więc ta Dokumenty z, z firmy Kremina już nie mogły zapewnić bezpieczeństwa. Zaczął się ukrywać pod przybranym nazwiskiem. Podawał się za Ormianina o nazwisku Jan Donabidowicz i ukrywał w mieszkaniach polskich przyjaciół aż do wkroczenia Armii Czerwonej w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Prawdę powiedziawszy, w ogóle niechętnie o tym myślę, dlatego, bo z chwilą, kiedy zaczynam mówić o tym, to ta blizna, która to wszystko razem pokrywa, zaczyna się rozdzierać znowu. Przeszłość ma olbrzymi żołądek i pochłania wszystko, trawi i pozostaje po, potem właściwie jakieś takie wielkie nic.
W konwencji realistycznej Lem przedstawił swoje doświadczenia wojenne, zwłaszcza z okupacji niemieckiej, zaraz po wojnie, kiedy napisał drugą część Czasu, Nieutra- Czasu Nieutraconego, książki zatrzymanej przez cenzurę na pięć lat. I, ale tam rzeczywiście w drugiej części zatytułowanej Wśród umarłych opisał historię, historię lwowskiego getta.
Te wątki autobiograficzne u Lema są nam dawkowane bardzo ostrożnie. Można powiedzieć, że wręcz przebiegle, bo popatrzmy na przykład na Głos Pana. Tam uważa się, że takim protagonistą czy autobiograficznym portretem Lema jest główny bohater, czyli ten genialny matematyk Hogarth. Natomiast historię stricte autobiograficzną, czyli te, ten opis egzekucji, z której, z której cudem ocalał Lem, opowiada zupełnie inny bohater.
Jest to anegdota opowiedziana poza kontekstem całej fabuły. W ogóle jest to fragment, który nie pasuje do tych wszystkich wydarzeń, które dzieją się w niedalekiej przyszłości. A ich dotyczy ona Saula Rapaporta, który bardzo dokładnie, myląc oczywiście daty, nie, nie wskazując miejsca, pokazuje pogrom, odtwarza, rekonstruuje pogrom w Brygidkach.
trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy wchodzą do Lwowa i już następnego dnia, czyli pierwszego lipca, rozpoczyna się pierwszy z tak zwanych pogromów lwowskich. Jeszcze przed opuszczeniem miasta Sowieci wymordowali około czterech tysięcy więźniów politycznych. Ci więźniowie to byli Polacy, Ukraińcy, a także Żydzi i Ukraińcy z pomocą Niemców. Był tam też pewien udział ludności polskiej, ale no mówimy przede wszystkim o Ukraińcach i Niemcach. Atakują w, w tych pierwszych dniach lipca Żydów na ulicach Lwowa, zaganiają na teren więzienia Brygidki i jeszcze trzech innych więzień, gdzie doszło do tych masakr N K W D i tam zmuszają ich do mycia tych rozkładających się zwłok, a następnie znowu ich biją i rozstrzeliwują.
Wzięto go z ulicy jako przypadkowego przechodnia. Rozstrzeliwano ich grupami na podwórzu niedawnego, zbombardowanego i jednym skrzydłem jeszcze płonącego więzienia. Rapaport opisywał szczegóły tej operacji bardzo spokojnie. Samej egzekucji stłoczeni pod murem, który grzał ich plecy jak olbrzymi piec, nie widzieli, ponieważ strzelano za ułomkiem ściany.
Lem ocalał, ponieważ pracował w głębokiej piwnicy, gdzie ten zapach rozkładających się zwłok był najtrudniejszy do wytrzymania. A kiedy już musiał wyjść z tej piwnicy i stanął w szeregu, który, w którym był, miała się, kiedy się miała odbyć egzekucja, wjechała do więzienia w Brygidkach ekipa telewizyjna, która kręciła propagandowy nazistowski film. To przerwano egzekucję na ten moment i kazano im się rozejść.
Lem nie chciał za wszelką cenę pokazywać swojej biografii czytelnikowi. On ją, jeżeli już ją pokazywał, to w takiej bardzo, w takiej bardzo formie przetrawionej.
Nie chciał relacjonować, zdaje się, faktów. On chciał po prostu opowiedzieć właśnie, miał inną wizję literatury po zagładzie i opowiadał w trochę innej konwencji. Debiutował w pięćdziesiątym pierwszym roku jako pisarz, dlatego że zaproponowano mu napisanie powieści science fiction. Wtedy rzeczywiście ukazują się Astronauci. I to jest jego pierwsza książka, która umożliwia mu zostanie pisarzem.
Sięgnął po fantastykę naukową nie tylko troszkę zmuszony okolicznościami zewnętrznymi, no bo to były te lata pięćdziesiąte, kiedy ym, albo należało pisać socrealistyczne powieści o traktorach, które założą wiosnę, albo można było uciec trochę w kosmos z tymi tematami, uciec przed cenzurą i tam była jednak większa swoboda twórcza. Ale on przede wszystkim ym, bardzo poważnie traktował ten ym, człon naukowa, to znaczy on uważał, że właśnie fantastyka naukowa będzie taką literaturą, która zmieni świat, która pokaże ludzkości nowe kierunki rozwoju.
Ja mam takie wrażenie, że jak ja zaczynałem tak zwaną karierę pisarską, to ja pisałem po prostu rzeczywiście po to, żeby się utrzymać, żeby się zarobić, bo nie byłem zagubiony, kiedy straciłem szansę zostania lekarzem i tak dalej. A potem ja tego nie wymyśliłem, ale moja żona twierdziła, że ja mam poczucie misji, to znaczy, że dużo, jakby to powiedzieć, zamierzenia jakiegoś dydaktycznego tkwiło w moim pisarstwie i zależało mi na tym powiedzieć coś bardzo zuchwałego, no to po prostu zależało mi na tym, żeby trochę poprawić świat. Oczywiście, że to jest nonsens, bo świata ludzkiego poprawić się nie da. Nikt nie może poprawić świata. Czy to jest papież, czy to ja jestem, to jest wszystko jedno. Świat idzie swoją drogą, na to nie ma żadnego wpływu.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że stosunek Lema do technologii ewoluował i się zmieniał, bo był ten młody Lem, powiedzmy z astronautów i obłoku Magellana, który uważał, że technologia nas zbawi i że to jest przyszłość gatunku ludzkiego.
Taka wiara pierwotnej fantastyki lemowskiej, a to było to także w prozie braci Strugackich bardzo widoczne, a także wielu pisarzy amerykańskich, że właśnie ta możliwość zdobywania świata, podboju kosmosu, odkrywania nowego da ludzkości nową siłę, nową energię, że ludzie tym się zajmą. No niestety, ludzie zajęli się oglądaniem Big Brothera, spędzaniem mnóstwo czasu na portalach społecznościowych i mówiąc wprost, oglądaniem głupot.
Aż wreszcie ten Lem późny, można powiedzieć schyłkowy, no to już dosyć pesymistycznie się zapatruje na technologię. On już zaczyna dostrzegać coraz więcej zagrożeń, które notabene przewidział wcześniej i te zagrożenia się na jego oczach zaczynają realizować.
Jak ja widzę na ulicy, na środku parkingu pod y, supermarketem faceta, który stoi w rozkroku i tak o, e, prawda, i ma coś przy, przy, co ma do powiedzenia? Może albo żonie, żeby, żeby z, u, zrobiła e, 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 kapuśniak na obiad, e, a, albo jakiś interes, prawda? Czy to się musi tak afiszować? Ja nie mam komórki, no moja żona ma, e, e, mój sekretarz ma. E, ja się bronię przed inwazją wszystkich nowoczesnych technologii w miarę możliwości. Mam tylko tę maszynę, która robi iskierki.
W czasach, kiedy wszyscy byliśmy zafascynowani możliwościami internetu i to się nam wydawało jakieś przełomowe odkrycie, które zmieni nasze życie na lepsze, to ja odkryłem taki artykuł czy tekst, tekst Lema zatytułowany Cave Internetum, po łacinie oczywiście strzeż się internetu. I Lem wtedy dostrzega i ostrzega przed tymi zjawiskami, które pojawiły się kilkanaście czy kilkadziesiąt lat później. Na przykład jak łatwo można zmanipulować użytkownika, serwując mu y, odpowiednio dobrane informacje, że, że otacza się go taką bańką, w której on traci tak naprawdę kontakt z rzeczywistością. On wtedy pisze o fake newsach. Czyli to tak naprawdę wtedy nikt nie, nie widział tego typu zagrożeń.
To mnie zawsze bardzo dziwiło, że podczas kiedy mamy taką dżunglę przed sobą, konfliktów nierozstrzygniętych, konfliktów przewidywanych i tak dalej, to autorzy science fiction zajmują się jakimiś głupimi i nieciekawymi planetami, na których toczą się jakieś nieciekawe wojny przy pomocy zbroi ze średniowiecza, jakieś czarodziejstwa się tam dzieją, podczas kiedy wszystkie czary wszystkich bajek ustępują Po prostu wobec tych niesamowitości, które przynosi nam choćby tylko ten wybuch y, y, innowacji y, biotechnologicznych, prawda? Więc mi się zdaje, że zawsze mi się wydawało, że rzeczywistość jest nieporównanie bogatsza i nieporównanie bardziej fantastyczna od wszystkich płodów osamotnionej ludzkiej wyobraźni. To jest chyba jakaś sprawa podstawowa dla mnie jako autora, bo mi się wydawała wytyczną w działaniu, że należy się zajmować tym, co jest możliwe, a nie tylko tym, co można by sobie pomyśleć, bo to jest po prostu znacznie to, co jest możliwe, jest ciekawsze.
Z jednej strony on nigdy nie traci z oczu człowieka, nawet jeżeli wybieramy się z nim gdzieś tam na jakieś, w jakieś najdalsze rejony kosmosu, to tak naprawdę mówimy i czytamy o, o sprawach naszych tutaj ziemskich. Natomiast nie ma jakby właśnie zbyt wysokiego mniemania na temat naszej natury.
Kim są bohaterowie Lema?
Bohaterowie Lema są ludźmi poszukującymi prawdy. To, to, co on prezentuje w swoich powieściach, to są sposoby na obcowanie z tym, co inne, na obcowanie z tym, co obce. Bo często jest tak, że ci bohaterowie nie rozumieją tych obcych bytów. Nie potrafią ich w jakiś sposób okiełznać swoim rozumem. I w tym momencie pojawia się taka akceptacja, ta zgoda na inność i poszanowanie tej inności. No oczywiście sztandarowym znowu przykładem jest Solaris, gdzie na końcu Chris Kelvin mm, godzi się na tą niepoznawalną naturę Solaris.
To jest bardzo dobra, bardzo przejmująca powieść. Bardzo mnie to, to zafrapowało i to działa bardzo silnie. O ile wiem, nie, nie było chyba takiego, takiego pomysłu w, w powieściach tego rodzaju.
W Solaris padają te słowa, że w jaki sposób chcemy zrozumieć Solaris, skoro my nie możemy porozumieć się między sobą, prawda? No i tak samo jest no, we współczesnym świecie, prawda? W jaki sposób zrozumieć coś, co jest niepoznawalne, skoro nie można w pełni zaakceptować, poznać drugiego człowieka. I to jest taki wielki postulat Lema, to poszanowanie ee, drugiej osoby.
Dla Lema chyba taką najważniejszą rzeczą w życiu, która była jego motorem napędowym, jest poszukiwanie. Czyli on cały czas znalazł się, stara się dotrzeć do, do, pewnej, do pewnego absolutu, do, do jakiejś formy transcendencji.
Trudno sobie wyobrazić, co jest poza wszechświatem. Znaczy nie można sobie tego wyobrazić. Nie, mo- nie można sobie wyobrazić ucieczki z tego wszechświata. Bo dokąd, prawda? Jest tylko to, co jest, a, a poza tym nie wiadomo, co jest.
Są pewne granice, których my nie będziemy nigdy w stanie przekroczyć. Pewnych rzeczy nigdy się nie dowiemy. Ważne jest oczywiście samo to poszukiwanie, sam ten proces poznawczy, ale, ale musimy się jakoś z tym pogodzić. To znaczy, że, że są kwestie, które zawsze będą dla nas tajemnicą.
Trzeba jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę, że Lem był człowiekiem niezwykle dowcipnym. To był yy, no, człowiek o niesamowitym talencie humorystycznym. Ta jego cecha i pisarstwa, i osobowości czasem przyćmiewa te lęki i te, ten, ten mrok, który w tej twórczości też jest, dlatego że to się tak czyta zabawnie, ta inwencja słowotwórcza, przecież on miał niesamowity język w wymyślaniu nazw różnych i tak dalej.
Władał tym językiem polskim na wszelkich poziomach. Potrafił opisać sceny romantyczne, potrafił opisać niesamowite technologiczne wizje związane z przyszłością, potrafił bawić się językiem i zmieniać go, co najpełniej widać w Cyberiadzie, gdzie przekształca język stary, staropolski ze współczesnym, dodaje nowe wyrazy. No, takie zabawy literackie jak słynny wiersz, który napisał Elektrybaut o Cyprianie Cyberotomanie, cały wierszyk na literę C.
Stanisław Lem był równocześnie wielkim eksperymentatorem. On cały czas sięgał po jakieś nowe formy wyrazu, nowe gatunki literackie. Jeżeli dany gatunek literacki mu nie wystarczał dla jego celów, to po prostu sobie tworzył nowy.
Bajki robotów i Dzięki Gwiazdowe, które napisał Stanisław Lem, czy też Cyberiada, no to są prekursorzy w swoim gatunku, bo właśnie powstał dzięki tym dziełom taki podgatunek jak groteska science fiction.
Mamy w latach siedemdziesiątych tak zwane apokryfy, czyli Lem zaczyna pisać recenzje z nieistniejących książek, które zresztą są skonstruowane tak precyzyjnie, tak doskonale, że często się zdarzało, że czytelnicy wierzyli, że te książki istnieją naprawdę.
Nie możemy y, powiedzieć, że science fiction był jakimś tematem pobocznym, bo nie, oczywiście to był ten gatunek prymarny, ten gatunek, w którym on osiągnął swoją taką arcydzielność. No ale mamy na przykład Śledztwo, które jest takim antykryminałem, podobnie jak Katar.
To są jakby gatunki, które unikatowe, które tylko i wyłącznie uprawiał Stanisław Lem. I nie bardzo wiadomo, gdzie można by je, do jakiej szufladki można by je włożyć.
Lem moim zdaniem został teraz doceniony jako pisarz, który przewidział, w którą stronę świat cywilizacji zachodniej, świat oparty na technice zmierza.
Ja mam to poczucie, że my jesteśmy jak jętki jednodniówki trzepocące przez chwilę nad olbrzymim przestworem. Przecież cały okres trwania judeo-chrześcijańskiej wiary to jest kilka tysięcy lat. W porównaniu z wiekiem Ziemi i z tymi minionymi miliardoleciami jest to chwila, sekunda na zegarze wieczności. Więc oczywiście, że mam to poczucie. Ale nauczyłem się myśleć w ten sposób i widzę, że Ziemia jest maleńkim takim pyłkiem, ziarenkiem w piasku w, w kosmosie. Tak, istotnie w dziedzinie e, matematyki, teorii mnogości, w astrofizyce, w kosmogonii można znaleźć, jeśli się chce naturalnie, bardzo ciekawe rodzaje azylu dla tego poczucia chwilowo, chwilowości istnienia.